Park Źródliska oraz Park Źródliska dwa są najstarszymi łódzkimi parkami. Tworzyły one niegdyś jeden ogród spacerowy, który został założony w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Tak zwana Nowa Dzielnica została wówczas podzielona na działki budowlane. Wyznaczono teren pod targowisko Wodny Rynek, obecnie Plac Zwycięstwa. Pozostawiono także fragment na urządzenie ogrodu. Pod koniec lat czterdziestych dziewiętnastego wieku postawiono w parku kilkanaście ławek, wykonano kilka mostków oraz dwie altany. Zatrudniono także ogrodnika do stałej opieki nad parkiem. Dziesięć lat później ogród został podzielony, a jego zachodnią część, czyli teren obecnego parku Źródliska dwa i zabudowań oddzielających parki, sprzedano fabrykantowi Karolowi Scheiblerowi. Pozostała część parku została wydzierżawiona prywatnemu przedsiębiorcy,
W latach siedemdziesiątych tę część parku dzierżawiło Bractwo Kurkowe.
które wybudowało tu strzelnicę czynną do tysiąc dziewięćset piątego roku. Bractwo Kurkowe to nieformalna nazwa Towarzystwa Strzelniczego, które powstało w Łodzi w tysiąc osiemset trzynastym roku,
Bractwo Kurkowe organizowało też wybory króla kurkowego, to jest najlepszego strzelca. Pytanie, skąd wzięła się nazwa Bractwa Kurkowego?
Bo wybudowało kurka, do którego się strzelało? Ja wiem, bo się strzelało do kur.
Bo zbudowali tu strzelnicę? Nazwa Bractwa Kurkowego wiąże się z figurką ptaka.
wykorzystywaną jako cel podczas zawodów strzeleckich.
Gratulacje za odgadnięcie zagadki.
Pod koniec lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku dzierżawcą całego terenu stał się Karol Scheibler. W tym okresie przeprowadzono pierwszą inwentaryzację drzew w parku, w dalszym ciągu przypominającym swym wyglądem bardziej las niż park. Wybudowano estradę, na której grywała w świąteczne dni orkiestra fabryczna. Przez wiele lat, aż do pierwszej wojny światowej, właśnie tutaj organizowano tak zwane fajki, czyli zabawy ludowe z pokazami magicznymi i cyrkowymi, konkursami, karuzelami i tańcami.
Uwagę przyciągnął dwunastometrowy słup wysmarowany tłuszczem z zegarkiem lub garniturem na szczycie. Pytanie: dlaczego na szczycie słupa był zegarek, zegarek lub garnitur?
Żeby sobie wymierzyć czas. Żeby się wspiąć na słup i wsiąść do rzeczy. Bo chcieli zdobyć garnitur.
Zegarek lub garnitur na szczycie słupa był nagrodą dla śmiałka, który wdrapał się na jego szczyt.
Później nastała wojna. Drzewostan został znacznie uszczuplony. Park był zaniedbany. Niemcy zlikwidowali ogrodzenie. Spójrzmy jednak, jak park wygląda teraz. Park w całości uznany jest za pomnik przyrody i wpisany do rejestru zabytków. Wyjątkowość parku Źródliska wynika z dużej różnorodności jego drzewostanu.
Jest! Na słupie! Ja, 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 ja.
Znajdźcie najgrubsze drzewo w parku. Siedem kroków od drzewa znajdziecie pudełko.
Kartka! Super! Mamy! Następna koperta.
Wow!
Co to? Zęby. Rozwiąż rebus. Z równa się D. Dom! Odgadliśmy hasło. Dąb przypułkowy.
Dąb przypułkowy to gatunek dębu, drzewa liściastego z rodziny bukowatych, występujący w Europie oraz południowo-wschodniej Azji. Ceniony jest ze względu na wytrzymałe, twarde i trwałe drewno. Jest gatunkiem długowiecznym, żyje ponad siedemset lat. To symbol długowieczności, dostojeństwa i siły. Nic dziwnego, osiąga wysokość od dwudziestu do pięćdziesięciu metrów.
Czy to drzewo jest liściaste, czy ma igły? Wiesz co, Ala, myślę, że chyba liściaste. Tylko teraz nie ma liści. Muszą mu dopiero wyrosnąć.
A to drzewo? Hmm, jak ono może się nazywać?
Mamy strzałkę! Mamy strzałkę!
Ja już wiem. Ale fajnie było. Na drzewie.
Rebus!
Rebus! Ja wiem, co wyjdzie. Skrzynia wyszło! Od Skrzydłorzech?
Albo to jest orzech.
Skrzydłorzech. Skrzydłorzech? To jest jakieś drzewo chyba.
Stoimy w tej chwili przy skrzydłoorzechu kaukaskim. Jest to bardzo oryginalne drzewo. W tej chwili kwitnie. Widzimy tutaj kwiatostany żeńskie. Powstaną z nich latem bardzo długie owocostany. Będą się zwieszały nawet do pół metra długości.
Patrzcie, co znalazłem. To jest tego skrzydłoszka.
Do złudzenia przypominają główkę słonia. Są wyraźnie zaznaczone uszy, jest nawet widoczna trąba.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, osiem, dziewięć.
To drzewo ma dziewięć pni.
Skrzydłoorzech kaukaski, jak nazwa sama wskazuje, nie jest naszym rodzimym gatunkiem, tylko pochodzi z Azji. Rośnie między innymi w Azerbejdżanie, w Turcji. Przywędrował około stu pięćdziesięciu lat temu. Był drzewem bardzo takim eleganckim, rzadko spotykanym, sadzonym w parkach przypałacowych.
Chodź, Paulina, do boru. Nie bój się, tu nie ma wilków. Wilki.
Co jest? Tutaj jest koperta!
Jest tu koperta.
Znajdziecie altankę stam...
Altankę.
Ja wiem, gdzie jest ta altanka.
Stamtąd tasiemki doprowadzą was do dwóch bardzo ciekawych drzew.
Tutaj coś jest! Tutaj list! Jest! Ej, mogę ja? Zdejmę go.
Ja mogę ja
Jest to drzewo trujące.
Cisy są wiecznie zielonymi drzewami i iglastymi. Są gatunkami ginącymi.
Gdzie jest?
W Polsce są pod ścisłą ochroną.
Ochroną gatunkową objęte są rośliny i zwierzęta gatunków rzadko występujących, podatnych na zagrożenia, endemicznych oraz objętych ochroną na podstawie umów międzynarodowych. Listy gatunków chronionych w formie rozporządzenia wydawane są przez ministra środowiska. W stosunku do dziko występujących roślin należących do gatunków wymienionych w rozporządzeniu wprowadza się zakazy, między innymi zrywania, niszczenia i uszkadzania.
Osnówki są jadalną częścią cisa i jedyną jego częścią nietrującą. Pozostałe fragmenty tego drzewa są silnie trujące, do tego stopnia, że pod cisami rzadko kiedy cokolwiek rośnie, ponieważ ziemia jest zatruwana przez spadające igły i owoce. Najstarsze drzewo w Polsce to również cis. Rośnie on w Henrykowie Lubańskim i ma ponad siedemset lat. W Szkocji rośnie cis, który ma ponad dwa tysiące lat.
Idąc dalej na południe, po lewej stronie mijamy podmokły teren, zarośnięty roślinami błotnymi, będącymi świadectwem dawnego wyglądu parku. To właśnie tutaj, pomiędzy dwoma parkami, występowało najwięcej źródeł. Dlatego też w tym miejscu Scheibler postawił swoją fabrykę. Oto zabudowania dawnego imperium Scheiblera, magazyny, fabryki i osiedle Księży Młyn. Obywatel belgijski Karol Scheibler uznawany był za wybitnego specjalistę w zakresie zarządzania i mechanizacji fabryk włókienniczych. Jego dynamicznie rozwijające się przedsiębiorstwo potrzebowało znacznej, stałej siły roboczej. Scheibler postanowił więc związać przynajmniej część robotników z miejscem pracy. Narodził się pomysł budowy domów i całego zaplecza socjalnego robotników zatrudnionych w fabryce. Robotnicy żyli więc i mieszkali w tak zwanym mieście w mieście, gdzie właściciel zapewniał im na swoim terenie całą miejską infrastrukturę. Szpital, szkołę, straż pożarną, sklep, świetlicę, domy mieszkalne, a całość uzupełniała fabryka oraz rezydencja właściciela. Ciekawe, jak spędzali wolny czas robotnicy fabryk Scheiblera. Swoją potęgę Scheibler, podobnie jak inni fabrykanci, zawdzięcza właśnie dużej ilości rzeczek i źródeł. Nazwa parku Źródliska, jak i nazwa wodnego rynku, wywodzi się od źródeł znajdujących się w lesie, w miejscu dzisiejszego parku.
Znaleźliśmy kaktusa.
Hej, Wojtek! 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 Ile na tych cytryn?
Ale ładnie. Cytryna zwyczajna, północne Indie.
No, na serio, patrz. Największy sum na świecie. Patrzcie, jak rusza wąsami.
Zamaskował się faktycznie prawie.
Patrzcie, jak rusza wąsami.
A po co on rusza?
Bambus. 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 Bambus.
Palmiarnia została udostępniona dla zwiedzających dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Znacząca część jej zbiorów pochodzi z oranżerii łódzkich fabrykantów i carskich urzędników. W czasie pierwszej wojny światowej palmy oraz niektóre okazy roślin egzotycznych trafiły na przechowanie do szklarni miejskich znajdujących się w parku imienia Staszica. Po zakończeniu wojny rośliny trafiły do budynku stołówki dla bezrobotnych, stojącej na miejscu dzisiejszej palmiarni. Budynek remontowano i podwyższano wielokrotnie, aby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nadać mu kształt obecny. Kolekcja roślin w palmiarni liczy ponad cztery i pół tysiąca gatunków.